No hej. No okej, siemanko, z tej strony enzzi i witam was wszystkich w kolejnym odcinku wiejskiej przygody. No i słuchajcie, jestem już w domu i powiem wam szczerze, że komentarze pod poprzednim filmem bardzo mi pomogły. A to dlatego, że w momencie, gdy już chciałem wychodzić tak naprawdę z tego zamku, tylko skończyłem odcinek, okazało się, że wracając po ten stół do enchantowania, to ja go nie wziąłem. Nie wiem, jak to zrobiłem. Jak można po coś pójść i zapomnieć to <laughs> wziąć? Dobra, to jest przesada moim zdaniem. To, co ja czasami po prostu potrafię odwalić. No ale słuchajcie, Kukofas jest, Kukofas żyje, jest szczęśliwą małą blondyneczką, więc wszystko jest okej. Ważne, że żyje i znowu nie straciłem córki. W każdym razie, słuchajcie, dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie na rozwijanie mojej chałupki. Już mam mały pomysł, jak to będzie wyglądało, co ja chcę tutaj zrobić i tak dalej. Tak więc wykopujemy sobie dalej fajne pomieszczenie, które będzie się tutaj znajdowało. A właściwie, słuchajcie, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, będzie palarnia plus będą te workbenche i chyba zrobię jeszcze tutaj miejsce na skrzynki. Czyli z jednej strony będą piece, z drugiej strony będą też piece i z każdej będzie to samo. Ja jakoś to wykombinuję <laughs> chyba, mam nadzieję. Z tej strony robimy tak samo. Gdzieś tutaj zrobię sobie miejsce, gdzie będę mógł enchantować swoje bardzo fajne rzeczy. W ogóle jakiś boss tutaj gdzieś jest. Chyba. Nie wiem. Zobaczymy, jakoś tam mam nadzieję będzie wyglądało. Całe jakieś tutaj wykończenie, jeżeli chodzi o drewno na ziemi, jakieś tutaj, wiecie, bajery i tak dalej, to już będę chyba sam robił poza nagraniem. Nie będę was tym wszystkim męczył. Muszę sobie zrobić kolejną skrzynkę, bo już nie mam miejsca przy sobie, żeby coś tutaj stawiać, albo zbierać chociaż kobel, bo nie ukrywajmy, no kobel też mi się kiedyś może przydać. Nawet do budowy, nie? Więc byłoby spoko. To wywalę. What are you doing? Słuchaj, buduję ci dom. <laughs> Mam nadzieję, że okej, że zrozumiesz, o co mi chodzi. W ogóle po drodze zabiłem bardzo dużo tych makapaków i udało mi się zebrać 5 prezentów, więc słuchajcie, przy okazji sobie otwórzmy te prezenty. Tylko najpierw właśnie chcę odłożyć wszystko, co mam przy sobie, żeby na spokojnie móc sobie podnieść ewentualne diaksy. Tak więc wykopmy sobie dziurę tu może. Skrzynka i dobra, pakujemy. Żarcie z makapakiem na razie mi się nie przyda. Ja to po prostu sobie za moment zacznę przepalać w piecu, więc będzie ok. Ten miecz też sobie zostawię, bo jest bardzo spoko. Mam dwa backpacki, więc też będę musiał je opróżnić. I w ogóle muszę się napić. Gdzieś miałem piciu. O. Sok marchwiowy, mówię wam, to bajer. Nie, że reklama, tylko po prostu Zaschło mi w ryju. A powiem wam szczerze, że to jest najlepsze. I przepraszam, że mi się przy okazji odbiło, ale wiecie, no przyjęło się, nie? Więc musi tutaj zabrzmieć. Dobra, pozbieram kabel. I dawaj mi te prezenty, ziom. No i dupa. <laughs> To mi nie wyszło. A jaki duży. O, fajnie. Nie będzie mnie atakował i sam będzie jeszcze ginął. Ideolo. W ogóle słuchajcie, takie odcinki jak ten właśnie mogę rzucać częściej. Te odcinki oczywiście będą dłuższe, no bo w tych Kukufas! Chodź. Stań tutaj. Zostań. O ty pieprzony pedofilu, wypadł mi stąd! Cham jeden! Po prostu za dziecko mi się dobie... Nie, zabiłbym po prostu takiego. Co to jest w ogóle? Se w las i do dziecka mi poleciał. Gnój. Nic ci się nie stało, mała? Fuck, ja ci muszę miecz dać, naprawdę, żebyś taki... Chodź tutaj. Chodź. No chodź, ja chcę ci tutaj wziąć, żebyś spokojna była tutaj. Bo tam będziesz już... Chociaż nie, nie będziesz chyba mi przeszkadzała. Możesz sobie zostać. Tylko żeby nic ci się nie stało, gdy... O, mogę cię przesunąć. Dobra, stój tu. Kuźwa, znowu mi się nie udało. Już dwa prezenty są do dupy. O. Fajnie. I ostatni. Jo. Nic z tego. Rudolf! To był ten renifer z czerwonym nosem. Słuchajcie, mam 5 diaksów. Bardzo spoko, moim zdaniem. Gdzieś miałem jeszcze jakieś diaksy w ogóle? Nie chcę nic od ciebie na razie. Kukufas! O, dobra. Nie przeszkadzaj mi, ma, bo wisz. Ja tutaj pracuję, ja tutaj tworzę właśnie sztukę. Jestem kreatorem wnętrz w tym momencie. Chyba tak przynajmniej mi się wydaje, ale chyba tak nie jest. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, chcę zrobić sobie miejsce, gdzie będę miał sypialnię. Tak, normalna sypialnia. Zrobię pokój dla Kukufasa, gdzie będę miał normalne jakieś fajne tutaj rzeczy. Wiecie, mam modyfikację, która dodaje bardzo dużo mebli, więc no spokojnie będę mógł sobie to wszystko tutaj poukładać. I będę musiał właśnie pokombinować, jak działają streamy. I zacznę wam streamować na żywo. Jeżeli chcecie, to zostawiajcie łapki w górę. Mam nadzieję, że coś takiego by mi się udało zrobić. Robimy wejście chyba już teraz do tego pomieszczenia. Drzwi nie będę chciał w tych pokojach, bo to bez sensu. Robimy raz, dwa, trzy. Oj, tutaj trochę zwaliłem. Dobra, tutaj będzie na 3 też. A w tym miejscu będzie na 2. I to będzie przejście gdzieś dalej. Planuję zrobić też schody i inne tego typu rzeczy, więc póki co postawmy sobie torcze, żeby tak ciemno tu nie było.
I tu gdzieś będzie miejsce z enchantem. Tu będzie mój pokój razem z pokojem Kukufasa albo jakoś tak. I tu będą schody. No znaczy zrobię tutaj też takie większe, jakby klatkę, o. O, no i to jest dobry pomysł, to ja zrobię klatkę schodową taką małą. Chyba. By było spoko. Plus jakieś przejście inne, na przykład dalej, żeby na drugą stronę wyjść. No to nie jest głupie, wam powiem. Bo jeżeli chodzi o magazyn, no to chyba tutaj to wszystko będę mógł zrobić, mi się wydaje. Zmieści się. Chociaż nie, bo to jest na 3 tylko. Słabo to trochę wykminiłem. Pokombinujemy <laughs> potem. Może po prostu zrobię sobie w tym samym pomieszczeniu, co mam enchanting i tak dalej. Zrobię sobie tam po prostu magazyn i tyle. Będzie ok. Ok, to jest dwa, to są dwa, czyli rozpieprzyłem tutaj bez sensu. Tak? Tak powinno być. Dobra, lecimy. Szkoda, że nie mam kilofa z tym, żeby szybciej kopał, by było bardzo spoko, nie obraziłbym się w sumie. A co ja tutaj mam za enchanting? Paleontologia. Nie chcę paleontologii. Mam tyle diaksów, to mogę sobie w sumie zrobić i zenchantować jakiś kilof. Czemu nie? Dziś miałem ten stół. Stolik! Jest stół. Jakieś biblioteczki mam, czy nie? Czy będę musiał zrobić przy okazji sobie tak na szybko chociaż parę? Bym sobie od razu z 30 zrobił, nie? Znaczy za 20 tam leveli, czyli chodzi o to, żeby więcej mi wpadło
Want things to get dreary with you. So just to keep everybody
tych bonusów, ale wiecie, jaki jest problem? Nie widzę książek. O, trochę jest. Nie wiem, czy jestem ślepy, czy po prostu faktycznie ich nie ma. No faktycznie ich nie ma. O, no! <laughs> Już się przestraszyłem, że nie będzie. Oże to ja miałem 3 diaksy, 15 emeraldów miałem i tego nie sprzedałem! Kurde, a miałbym tak fajnie. Trochę zepsułem. Mógłbym sobie tam wymienić jeszcze na jakieś fajne bajery, co ten ziomek tam sprzedawał. No ale no trudno, jak już nie zrobiłem, to nic nie zrobię. 16. Ile tam potrzeba tych? Nie pamiętam, ile tam było. Nie pamiętam, ile potrzeba tych biblioteczek do tego wszystkiego. Dobra, chyba 20 styknie, mi się wydaje. To wiecie co? Zrobiłem sobie od razu właśnie ten pokój do enchantowania. Wydaje mi się, że nie będę robił to jakiegoś głębokiego wejścia czy cokolwiek innego. Po prostu W tym miejscu zacznę już stawiać biblioteczki. Bo chyba tak się robiło, nie? Biblioteka, biblioteka i po środku coś jest. A nie, to musi być tu. No dobra, to wykopię tu. I po prostu chyba od samego początku będziemy stawiać i w tym miejscu od razu będzie cały ten enchanting. I na spokój będę miał już ogarnięte. Więc powinno być ok. Ewentualnie zamiast zrobić go tu, to zrobimy go tu. No. Będzie git, gdzie tam? Kurde. Co ja myślę, źle będzie? Będzie idealnie. W ogóle możecie też pisać mi w komentarzach pomysły co do tego, co mogę w domu zrobić, jakie pomieszczenia i tak dalej. Pamiętam, że chciałem też zrobić sobie ekspiarkę. Więc fajnie by było, gdybyś na przykład podesłali mi jakiś plan tego, jak można taką ekspiarkę zrobić. Nie obraziłbym się. Tu będzie to. Czyli tutaj trzeba jeszcze wykopać. I w tym miejscu już będą biblioteczki. I idealnie. Tylko czy na 30 akurat będzie mi starczyło? 30 lat mi zabrali. Ogarniacie to? Co? Gdzie jest mój kukufas? Toż tu stała. Ukradli mi kukufasa, naprawdę? Szmato. Gdzie jest mój kukufas? Kuźwa no. Co mi z kukufasem zrobili? O co tu chodzi? Kurde. Ale słabo. O, jeszcze jeden prezent. No super, ten sam ziomek. Jakieś śmieszne rzeczy z tego gościa lecą, ale kurde no. Gdzie jest mój kukufas? Tak się nie robi. Wzięło mi jakiegoś gościa, postawiło za kukufasa w ogóle. Ja nie wiem, po prostu chamstwo i tak i w ogóle wszystko w tym kraju teraz jest, no. <sighs> Dziecko tylko na chwilę z oczu spuścisz i co? I dupa, no, nie ma. No, efektywność 2. I o to mi chodziło. To jest ten kilof? Tak. Tym będzie mi się o wiele szybciej kopało, tak więc teraz możemy jechać. I trochę tego sobie tutaj wykopię. Oczywiście poza odcinkiem mi się wydaje, że większość w tym domu zrobię. Póki nie ogarnę tych streamów. I możecie mi pisać też w komentarzu propozycje właśnie na jakieś inne serie. Podawałem wam jakiś czas temu pomysły na jakie gry mógłbym zacząć nagrywać. Ale z nimi są takie problemy, że to są stare gry, które fakt, no mają te dialogi po polsku. Ale właśnie problem jest taki, że w tych grach potrzebne jest coś, co będzie mi je uruchamiało. Bo one działały na tych jeszcze, wiecie, Millennium, Windows 9.8 i tak dalej. Więc nagrywanie ich na ósemce Windowsie, jeszcze na takim kompie, to faktycznie mogło być już problemem przy takiej rozdzielczości, nie?
Oczywiście postaram się coś z tym ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. Ale zobaczymy potem, jak to będzie wyglądało. Dobra, w tym pokoju będę miał łóżka, więc dawaj mi to łóżko. Gdzieś miałem to jeszcze łóżko chyba. Jest, no, bo zrobię sobie podwójne. Będę musiał kukufasa jakoś odebrać sobie znowu, bo... No chamstwo w państwie, nie wiem, jak to w ogóle działa, że takie rzeczy się dzieją. Że kukufasy mi znikają, no. To nie pierwszy raz wam powiem. Pierwszy kukufasa też tak straciłem. Masakra. Okej, to jest idealnie. Co tu chciałem zrobić? Aha, schody do góry i przejście na drugą stronę. Czyli schody będą zaczynały się tu. I szły jakoś tak. Chyba. Albo zrobię sobie jeszcze dalej kawałek. Ciekawe, czy dalekie będzie to przejście, żeby przez tą górę się przedostać. No dobra. I lecimy w tą stronę. Bo tędy będę chciał mieć wyjście chyba. Tak, będzie idealnie. Tu schody się zaczną. 2, 3. No i tutaj do góry będę sobie wkopywał i na spokojnie. I będę miał pięterko. I sobie zrobię jakieś fajne przejścia wtedy. A teraz chciałbym dostać się gdzieś tu na bok. Coś już słyszę. Ale powiem wam, że chyba dalekie będzie to przejście, <laughs> żeby się stąd wydostać. W tą stronę sobie zrobię wyjście. Ogólnie z tych kości wiem, że można sobie stworzyć jakoś te dinozaury. Potem też będę kminił. W komentarzach kiedyś mi o tym pisaliście, więc ja spokojnie będę mógł sobie to ogarnąć. Daleko? No kawałek niby jest. Fuck. Będę musiał łopatę teraz wziąć. Ja łopaty nie mam przy sobie. W ogóle ekwipunek mam już pełny. Dobra, to lecimy. Wypakuję się gdzieś. Skrzynia chyba była pusta prawie, nie? Jeszcze potem będę robił sobie te biblioteczki, żeby tam powypełniać wszystko, żeby to jakoś wyglądało, bo to wiadomo, to jest taka prowizorka, nie? Super to nie wygląda, a dupy nie urywa w sobie. Taka prawda. Wezmę sobie łopatę. Gdzieś miałem taką fajną, bardzo fajną łopatę z dziwnego materiału. Ale już jej nie mam. Mam! Dobra, lecim. Tego kobla nie będę zbierał. Mam żelazo przy okazji. Jakieś inne surowce. Jak ja nie lubię tego gravelu. To jest syf. Daleko tak będzie? Dobra. <laughs> Oby ni. Dobra, tu kawałek. I mam nadzieję, że gravelu już też dalej nie będzie, bo nie chce mi się tak kopać i potem zaklejać tych wszystkich dziur. Słyszę zwierzaczki, więc powinienem być gdzieś blisko. Jeżeli mapa nie kłamie, to w sumie zaraz będę przy tym zamku.
Tak przynajmniej powinno być. Te korytarze też jakoś sobie ozdobię, wiadomo, że to nie będzie wyglądało tak jak teraz. Tylko to jest trochę za dużo roboty, za bardzo czasochłonne, żeby to wszystko sobie podmieniać na nagraniach. No, idealnie. Tu sobie zrobię schoda wtedy. I będzie baja bongo. No. Zaklejamy. I mam przejście gotowe. I w sumie nie trzeba było aż tak daleko lecieć. A w tą stronę, żeby się przekopać dalej, to już będzie chyba kawałek więcej mi się wydaje. Bo tutaj wyszedłem akurat przy tej górce. Ja tam sobie jeszcze postawię gdzieś pochodnie. Żeby tam za jasno, za ciemno nie było. O, dobra. Będą mi się spawnowały te szkielety. Też tutaj mogą mi się w zasadzie spawnować. I dom mi psuć. Tak więc to będzie ok. To będę sobie potem kopał, teraz mi się nie chce. Nie chcę was <laughs> też tym zanudzać. Co do samego domu, chyba na razie nie jest jakoś tragicznie. Przynajmniej tak mi się wydaje. To będę musiał jakoś inaczej to wszystko wystroić. Chyba poszerzyć też delikatnie. Okej. Okej. Nie mam pomysłu na razie. Co dalej? Dlatego będę czekał na to, co napiszecie mi w komentarzach, jeżeli chodzi o pomysły na tą serię. Znaczy nie na serię, kuźwa, co ja mówię? Na dom. Co mogę tutaj zrobić sobie? Jakieś pomieszczenia u góry i tak dalej. Alchemią też bym chciał się zająć na pewno. Jest wiele fajnych rzeczy, którymi można się zająć w zasadzie. Nie tylko alchemia. Bo są modyfikacje, tak? Więc jest tego naprawdę sporo. Tu sobie jakiegoś obraza walnę. O, idealnie! Jeszcze oświetlę sobie tutaj naokoło domu. Bo mnie tu zaraz będą przychodziły jakieś potwory. Sami widzicie, co to jest już. Huh! Oni mnie nie widzą teraz? Bo te ziomki ogólnie wodą walą we mnie i mnie ochlapują. I ta woda się wszędzie rozpływa. Dobra. A, creepery, nie chcę ciebie. Ale go wziąłem z zaskoczenia, co? Tak mu w banie przylutowałem z rozbiegu. Te coś jest. Ogólnie do tej wioski się przejdę, może uda mi się ogarnąć kukufaza stamtąd. Nie wiem, jak to jest, czy... Co to jest? Wow, fuck! Fuck! Ty! Porwało mnie prawie! Co to było? Jaki ptok! Kuźwa! A jaki rosół by z niego był, ale... Jak się <laughs> przestraszyłem, ja nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle. Nagle mnie coś porywa i na słuchawkach mi się drze. Masakra. No giń, ziom. Nie bądź taki twardy. Protection 4, spodnie nie będę podmieniał. Ale kurde, jaki ptok. O co chodzi? Coś mają. Witchcraft.
Książki jakieś? Wezmę wszystko. Cześć, ziom! Co znajdę? Są w ogóle jakieś inne budynki niż były w tamtej wiosce. No! I tego oczekiwałem. Mam brąz. No wezmę sobie to. Co to jest w zasadzie? Jakaś zupa. Po niej mam resistance na minutę, więc powiem wam, że no spoko nawet. Gdzie tutaj mogę sobie zrobić dziecko? Halo? O co tu chodzi? Co to jest? Ziom. Cześć! <laughs> Oj! Tak się nie bawimy. Jesteś za duży, żeby tak się z tobą bawić. Co z niego wyleciało? Śnieg! Super. I lodowaty ogień. Zina the Archer, ale... Strasznie słabo. Gdzie jest mój kukufa? Gdzie tu są jakieś kobiety w ogóle? Same facety tu latają. O, chodź tutaj. Czy jesteś facety z brodą? Nie, chyba nie. Interakcja. Kiss. Smakuje jak dynia? Co? Flirt. Special? Special. Jak chcę zrobić z nią dziecko? Ja chyba nie umiem sobie zrobić z nią dziecka. Tak wam powiem. Naprawdę. <laughs> Nie potrafię. W każdym razie słuchajcie, jeszcze tutaj sobie wejdę, coś okradnę, bo widzę, że tu są jakieś skrzynki. Może coś fajnego się akurat... Aha, tutaj <laughs> byłem. Dobra, nieważne. <laughs> Bardziej się chyba tego okraść już nie da. W każdym razie będziemy chyba kończyli ten odcinek. Ja sobie dom dokończę spokojnie samemu. O, kaktus! Wezmę. Tak więc, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tak naprawdę to był bardziej odcinek taki pogadankowy niż odcinek, w którym coś się ciekawego działo. Mimo wszystko mam nadzieję, że wam się spodoba. Piszcie, czy jaki film chcecie jutro. Jeżeli będzie dużo łapek pod tym odcinkiem, to jutro wam wrzucę kolejny odcinek wiejskiej przygody, bądź przeglądu modyfikacji, bądź CS-a, bo też pisaliście, że chcecie, więc czemu nie? Tak więc zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie już teraz, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.
Nothing more that I like than to be seen. Open up your eyes real wide, 'cause peeping Tom, I got a big surprise. So I slide across my curtain, what do I see?